Miejsce ma znaczenie.
Miejsce ma znaczenie.
Miejsce ma znaczenie. Na przykład to miejsce, w którym teraz jesteś, w tej chwili słuchając, ono ma swoją historię. I jeżeli czujesz relację z tym miejscem, to w jakiś sposób kontynuujesz jego historię, dosyć konkretną. Historię miejsca niesiemy dalej w sobie jako opowieści tych, którzy tutaj byli, albo opowieści o wyglądzie tych miejsc, atmosferze tych miejsc, albo o ludziach, którzy chodzili tymi samymi drogami, mieszkali w tych ścianach albo tuż obok, zwiedzali okolice, uprawiali ziemię, szli na front, albo po prostu cieszyli się życiem lub się nie cieszyli, ale i tak przekazywali swoje historie, takie emocjonalne również kody, takie napoczęte fabuły bycia tutaj, które kontynuujemy będąc tutaj, w tej chwili. No dobrze, to był taki wstęp, który przypominał, że miejsce, miejsce ma znaczenie. A tym miejscem, które ma znaczenie nie tylko dla mnie i jest właściwie dosyć symboliczne, jest Białowieża. Do tego żywiołu, którym jesteśmy, którym każdy z nas jest, zaglądamy za sprawą pamięci i przy pomocy pamięci sięgamy do historii tych miejsc, w których jesteśmy albo które przywołujemy w pamięci. Co jednak pamiętamy tak naprawdę?
Wiesz, ubetów, tylko że słuchaj, ja tego ci też jakby nie powiem, bo nie wiem.
Nie, no właśnie tak, bo właśnie no, no.
No.
No dobra, to powiedz mi to, co mówiła mama.
Wiesz, mama mi tego jakby nigdy nie powiedziała, tak? Tylko jak żeśmy rozmawiały o tamtych czasach, to nigdy też absolutnie nie wypływały sprawy polityczne. To był taki temat, który z jakiegoś powodu po prostu nie wypływał.
I w ogóle umówmy się, że nie jest to sensacyjna obserwacja i nic za tym nie stoi wielkiego, po prostu. Życie polityczne, tak zwany wielki świat, to była jedna strona medalu, a życie małej społeczności, realne, krążyło wokół takich drobnych, codziennych spraw. I tworzyło coś bardziej uniwersalnego niż emocje związane z polityką. I właśnie dlatego pójdziemy tropem codzienności. Bo to jest uniwersalne i bardzo często trafia w samo sedno tego świata.
Dla niej to było, wiesz, wesołe jakby życie. Cały tydzień się pracowało, ale przychodziła gdzieś tam ta sobota i można było założyć sobie uszytą przez siebie sukienkę nową i pójść na tą potańcówkę.
To jest Joanna dla osób postronnych, tak zwanych, dla mnie Asia, to do domu, bo chodziłyśmy razem do szkół, do dwóch. Gadamy o ważnych sprawach. Rodzina Asi mieszka w Białowieży od kilku pokoleń i jest wpisana w to miejsce bardzo mocno. I ja wiem, że Tutaj też jest wdrukowana w komórki pamięć chociażby bieżeństwa, taki spadek po przodkach. Jeden z wielu takich historycznych wątków, które mogą mieć znaczenie dla nas, współczesnych i dla przyszłych pokoleń. Ale tym razem spotkawszy się, porozmawiałyśmy o kobietach z kiedyś, o mieszkankach tej wsi, które tkały i które tkają wciąż taką białowieską rzeczywistość. I postanowiłyśmy przywołać wspomnienia związane z mamą Asi, która niedawno odeszła, cofnąć się do lat jej młodości, do lat sześćdziesiątych i przy pomocy takich urywków spróbować spojrzeć na tę wieś jeszcze inaczej.
W tamtym czasie wcale nie było łatwo o pracę w Białowieży. Na pewno było jako taką dużą bazą pracy dla kobiet to był G S, Gminna Spółdzielnia, tak, gdzie były sklepy, gdzie była żubrówka, więc tam były zatrudnione panie w gastronomii, w handlu, piekarnia, rozlewnia, rozlewnia wód, a jeszcze wiem, że wtedy też produkowano w tym czasie piwo w Białowieży, więc była taka jakby rozlewnia, nie wiem, no tych napojów jakichś, tak, tam oranżady czy czegoś, plus tego piwa. Panie też pracowały jakieś w piekarni, bo było jakieś tam, chociaż pewna nie jestem, bo wiem, że była jeszcze piekarnia i masarnia. No ale to są takie zawody, które mi się bardziej z mężczyznami kojarzą. Z hoteli to istniała Iwa.
Oficjalna nazwa to Ośrodek Turystyczny Iwa. Funkcjonował w Białowieży od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Było to takie miejsce nie należące ani do życia wiejskiego w pełni, ani nie należące do życia naukowego, ani do miejskiego, bo Białowieża to jednak jest wieś formalnie. To był bardzo szczególny teren generujący mnóstwo wydarzeń, emocji, wspomnień, ale o tym kiedy indziej. Dla zarysowania krajobrazu dodam, że Iwę wybudowano w miejscu rozebranych w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku ruin dawnego Pałacu Carskiego.
Iwa jako duże takie miejsce też pracy. Była też coś takiego jak baza las, ale też kojarzę, że tam bardziej byli mężczyźni zatrudniani, bo tam było robiono różne rzeczy z drzewa, coś w rodzaju takiej, nie wiem, wiem, że tam też takie jakieś trawę żubrówkę pakowano, takie bardziej związane tutaj z naszym regionem. Pamiątki, deseczki, piórniczki drewniane, być może przerabiano, nie do końca, nie do końca pamiętam. No i poza tym to tak oprócz zakładów naukowych i szkół, tak, to nie przypominam sobie, żeby jakieś były inne miejsca pracy dla kobiet.
Lata sześćdziesiąte w Białowieży to był czas szczególny, z wielu względów. To wtedy właśnie z miast przybyły młode panie zajmujące się nauką na bardzo wysokim poziomie, zaangażowane bardzo mocno nie tylko w prace naukowe, ale i w tworzenie takiego lepszego świata, w różne idee. To było środowisko niezwykle malownicze, co widać w pierwszym, drugim odcinku bardzo dobrze i jeszcze się temu będziemy przyglądać. I wyrosło z Białowieży tak jakby z niczego. Po prostu ludzie przyjechali, zapuścili korzenie, teraz są stąd i toczyli swoje życie. Niezwykle inspirujące. Nigdy przedtem nie było tutaj aż tylu zakładów naukowych i nie wiadomo, czy nadal tyle będzie, ale to jest inna historia. Tymczasem oprócz kobiet nauki, przynoszących ze sobą inne światy i funkcjonujący trochę inaczej niż mieszkańcy Białowieży tak na co dzień, żyły tutaj rodziny, w tym fantastyczne kobiety, które kontynuowały historię tego miejsca i tworzyły ją w jeszcze inny sposób. Twoja mama tu się urodziła, tu wychowała, jak miała lat osiemnaście została krawcową, takie były rzemieślnicze w Hajnówce zakłady i mogła uzyskać taki papier, że jest rzemieślnikiem. No dobra, wróciła tutaj, postanowiła żyć w Białowieży i co dalej?
Wiem, że na początku to mówiła, że w ogóle pracowała w sezonie w lesie. Nawet chodziła tak, młode dziewczyny dorabiały sobie w lesie, one nazywały to, że chodziły na pasadkę. Nie bardzo wiem, to było chyba jakieś podcinanie młodych sadzonek, znaczy nie, nie sadzonek, opielenie tych sadzonek, czy obcinanie jakichś tam gałęzi. Wiem, że się nawet w ten sposób, tak, gdzieś tam dorabiało. Później wiem, że też w sezonie pracowały właśnie w tej gastronomii. No a później to już wiem, że mama miała przez jakiś czas właśnie stałą pracę w tym G S-ie. Pracowała w handlu, tam w różnych sklepach. Był jakiś kiosk na krzyżach, tak to nie wiem, mówiła, ale co to było, to ja już nie pamiętam. No i później już był jeszcze ten zakład właśnie krawiecki inwalidów. I już później znalazła tam pracę.
To był duży zakład w takim miejscu, zresztą ciekawym architektonicznie, do dzisiaj można to zobaczyć. A, dwa były.
Były dwa. Tu jest ten mały niedaleko na Stoczku.
A, no ja ten pamiętam.
Ten malutki tutaj? Nie, tu jest teraz ten, był później sklep, a w tej chwili ten dom jest taki oszalowany, gdzie jest ten przystanek na żądanie i na wprost. A drugi był bliżej szkoły podstawówki, taki no większy, na większą ilość, ten długi.
Ten długi taki.
Też był z czerwonej cegły, tylko został później oszalowany. To były w ogóle chyba jeden i drugi budynek pożydowski z czerwonej cegły.
To były lata siedemdziesiąte już i Spółdzielnia Inwalidów szyła takie ubrania robocze chyba.
Robocze. Robocze, jakieś tam rękawice, ubrania robocze, coś tam, nie wiem, z tych takich właśnie roboczych rzeczy. Zakład funkcjonował na dwie zmiany. Ile pracowało na jedną zmianę, nie umiem powiedzieć, ale na pewno to było kilkanaście pań. Kilkanaście pracowało tak jakby tak na tą pierwszą zmianę i kilkanaście na drugą.
Więc kilkadziesiąt.
Dobra, tak, tak wyglądała sprawa pracy, natomiast jak mama ci opowiadała o takim życiu towarzyskim, co się w Białowieży działo, jakieś imprezy, spotkania, jak, jak młodzież wtedy funkcjonowała?
Na pewno było kino w Białowieży, więc to był jakiś plus.
W latach sześćdziesiątych?
Tak, tylko że to kino nie mieściło się tu, gdzie to teraz, a było gdzieś tam w parku. Na pewno było kino, na pewno były jakieś potańcówki, jakieś takie dechy.
W restauracjach czy na zewnątrz?
Myślę, że i to, i to. Co jeszcze? Na pewno się jakieś tam spotykały z koleżankami, tak, bo to wiem, bo było jakieś tam grono towarzyskie, że wiem, że gdzieś tam się umawiały, spotykały, rozmawiały. Tyle tylko, że na pewno nie było to takie w tygodniu. Pewnie na te spotkania to były jakieś soboty, popołudnie, ewentualnie niedzielę, dlatego że jeszcze duża grupa tych młodych dziewczyn czy chłopaków mieszkających w Białowieży to były dzieciaki ludzi, którzy mieli jeszcze jakieś tam gospodarstwa rolne. To były zazwyczaj niewielkie, ale generujące czas, pracę, bo to nawet jeśli to było, nie wiem, trzy, cztery, pięć hektarów, a trzeba było to obrobić i najczęściej przy pomocy tylko konika i maszyn i, i rąk, więc to też wymagało jakby, wiesz, więcej czasu, tak? I obecności.
Obecności, no. A jak się twoi rodzice poznali?
Nie wiem, z Białowieży byli oboje. <laughs>
Kurczę, prosta sprawa. Myśmy się urodziły w latach siedemdziesiątych, więc to były lata siedemdziesiąte. Ja się zastanawiałam, jak wiesz, jak, jak ci ludzie tutaj funkcjonowali towarzysko. No bo to towarzystwo, z którego ja wyrosłam, no to oni się spotykali po pracy, bo pracowali naukowo, tam dyskutowali. No dobrze, no ale jak reszta funkcjonowała? Bo chodzenie do restauracji, do Iwy czy do Żubrówki, to nie było tak jak dzisiaj, że wychodzisz na obiad do restauracji, bo nie chce ci się gotować.
Na pewno nie.
Nie.
Na pewno nie.
To była jakaś taka albo wyjątkowa okazja, albo trochę nie wypada w ogóle, nie?
Dokładnie.
Jakoś nie wypadało. No to jeżeli nie wypadało do restauracji, no to gdzie?
Wiesz co, na pewno były te jakieś dancingi, potańcówki, bo to często było mówione, że się chodziło gdzieś tam w soboty na jakieś takie, wiesz, tańce. Więc to była wtedy taka chyba, myślę, bardzo popularna rozrywka i pewnie wtedy się dużo osób spotykało, bo wiem, że też były te jakieś takie świetlice, że na przykład była gdzieś tam świetlica na Podolanach, świetlica na Zastawie, bo też to słyszałam, tak, że takie właśnie w mówieniu, że o, na świetlicy była jakaś tam zabawa, że robiono składkowe zabawy na świetlicach.
To tak, to mi się też to wydaje, że ja jestem w stanie to wygenerować z mojej pamięci. Tam zresztą mordobicia były często, jakieś <laughs> sensacyjne.
Co <laughs> No cóż, jak na wsi folklor.
Właśnie. I się mówi o na wsiach, nie? Bo Białowieża to była niby, niby wieś, ale taka centrum centrum.
Też niekoniecznie nie wiemy, jak to było tak naprawdę.
Tutaj na Stoczku w Sarence, to ja jak szłam do szkoły rano, to pamiętam, że się faceci po nocnych popijawach jeszcze bili.
Bo ta, sar- bo ta sarenka to była taka mordownia, to była taka tylko speluna dla facetów, tam kobiety nie chodziły.
Taka... Nie, i była okropna.
Okropna, bo to była taka no, Speluna pijacka.
Spalona taka. Tam pilarze, ludzie, którzy faceci, tak, fizyczną.
Tak, faceci odreagowywali ciężką pracę, ciężko pracowali fizycznie i później szli się upić.
I leżeli potem na ulicy. Ależ to było. Dobra, pamiętasz jeszcze coś takiego, co można powiedzieć o życiu kobiet w Białowieży?
Znaczy na pewno mama kiedyś mówiła, że życie było wesołe, czyli to, to jak ona była młoda, ona też to wspominała w sposób taki, swoją młodość dobry. Dla niej to było, wiesz, wesołe jakby życie. Cały tydzień się pracowało, ale przychodziła gdzieś tam ta sobota i można było założyć sobie uszytą przez siebie sukienkę nową i pójść na tą potańcówkę. Z kimś się spotkać, porozmawiać, tak odpocząć i, i później znowu do pracy.
Zajmowanie się lokalną historią to oczywiście fakty, ale i mity. To jest podążanie za tym dokładnie, co było i co kto jak powiedział, ale moim zdaniem to także rodzaj zachwytu. To realia z kiedyś, które promieniują na dziś. Bardzo lubię takie porównanie do tkaniny tkanej przez ludzi zamieszkujących to miejsce. Jeżeli się uda utkać całość, odejść kilka kroków, czyli złapać dystans, to widać, czym to jest, co jest na tym obrazie, jakie to jest. Z bliska tego dokładnie nie widać, a z drugiej strony z kolei jest podszewka. Zakulisowe sprawy. Mam wrażenie, że tkanie to jest dziedzina niezwykle kobieca i że to kobiety utkały Białowieżę kiedyś i tkają ją do dziś. Miejsce ma znaczenie, ale żeby to znaczenie dokładnie poznać, trzeba naprawdę dużo cierpliwości, dużo sił. No i wzruszeń przy tym jest dużo. Więc jeżeli ktoś chce autorkę wzmocnić kawą, to też będzie wzruszona. Link w opisie. Dziękuję, Miłka Malzahn.